Tak więc jeżeli ktoś rzeczywiście, wiecie, chce opuścić Wielką Brytanię, prawda, ze względów no, finansowych, społecznych, no przede wszystkim, bo nie są w Unii Europejskiej, wysoki wiek emerytalny i ich waluta się zapada, no to mamy sytuację, w której e, e, przeanalizujmy walutę, czy rzeczywiście to jest wszystko prawda, prawda? No i, i szanowni Państwo, ja to ciągle tłumaczę, że waluta Wielkiej Brytanii, czyli funt brytyjski, o, to jest e, najgorsza waluta, jaką możemy sobie wyobrazić pod kątem tego, że my nawet pod kątem tego, w co my wierzymy, prawda? Bo my myślimy, że waluta funt brytyjski to jest dobra waluta, a to jest totalne kłamstwo, tylko że ta wiara w tą dobrą walutę tak się różni od tej rzeczywistości, od tej rzeczywistości, że to, znaczy chodzi o nas Polaków, że nie da się pojąć, jak my mamy złe, jak my mamy złe poczucie wartości funta brytyjskiego. Proszę zobaczyć, tutaj mamy w dwutysięcznym roku, szanowni Państwo, jeden funt brytyjski kosztował dwa przecinek siedemdziesiąt trzy franka szwajcarskiego. Dzisiaj to jest jeden przecinek jeden franka szwajcarskiego. Proszę sobie wyobrazić, jeden przecinek jeden franka szwajcarskiego. Trzykrotnie funt brytyjski się zawalił, ale jeżeli weźmiemy tutaj, no to proszę zobaczyć, tutaj mamy takie spadki we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego jeden przecinek zero sześć franka szwajcarskiego, prawda? Funt brytyjski yy, totalnie się zawala. Trzymanie pieniędzy w funtach brytyjskich to jest strata pieniędzy, dlatego ja to ciągle mówię, że no, nie dość, że ten wiek emerytalny tam został podwyższony, ale sam funt brytyjski, no za niego można kupić coraz mniej, bo on się po prostu zawala. Proszę zobaczyć, jak się zawalił funt brytyjski od dwutysięcznego roku. Bum, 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 prawda? Proszę zobaczyć, za jednego miliona, za jeden milion funtów brytyjskich w dwutysięcznym roku można było dostać dwa przecinek osiem miliona franków szwajcarskich. Dzisiaj to jest tylko, wiecie, jeden przecinek jeden miliona, właściwie jeden milion franków szwajcarskich, prawda? Ale to jest tylko sytuacja ostatnich dwudziestu czterech lat, czyli ćwierć wieku, a proszę zobaczyć, pół wieku. Od siedemdziesiątego piątego roku sześć przecinek sześć miliona franków, proszę bardzo, sześć i pół miliona franków szwajcarskich za milion franków, prawda? Bum, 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 bum. Proszę zobaczyć, jak funt brytyjski to jest właśnie To jest właśnie stan brytyjskiej gospodarki, że boom, i funta brytyjskiego, prawda? Ci, którzy trzymają pieniądze w funtach brytyjskich i liczą na to, że będą mieli wysoką emeryturę, bo będzie w funtach brytyjskich, no to ostatni frajerzy, bo musiałoby się coś stać bardzo dobrego z Wielką Brytanią, żeby odwrócić ten trend. No trend jest taki od pięćdziesięciu lat i tyle, i koniec, kropka, prawda?
Wielu Brytyjczyków to już dawno zrozumiało i już przecież miliony Brytyjczyków w ciągu ostatnich dziesięcioleci, przecież miliony Brytyjczyków w ciągu ostatnich dziesięcioleci wyemigrowało z Wielkiej Brytanii, bo widzą, co się dzieje społecznie z Wielką Brytanią, no i widzą, co się dzieje z funtem brytyjskim, prawda? No i oni wyjechali po prostu sobie do Australii, Nowej Zelandii, tam Kanady, powiedzmy jakichś innych krajów, nawet wiecie, do Hiszpanii, Francji, jakichś innych różnych, różnistych krajów. Taka jest rzeczywistość, tylko że my Polacy tego nie ogarnęliśmy jeszcze. No ale taka to jest właśnie rzeczywistość. Szanowni Państwo, no i teraz mamy sytuację, w której funt brytyjski obniżył oprocentowanie, czyli będzie się dalej jeszcze zawalał. No i zobaczmy, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. No i zobaczmy, szanowni Państwo, cały G B P, czyli funt brytyjski do złota. No i proszę zobaczyć, tysiąc dziewięćset pięć, tysiąc dziewięćset pięć, tysiąc dziewięćset pięć funtów brytyjskich, szanowni Państwo, za jedną uncję złota. Proszę zobaczyć, w dwa tysiące szóstym roku jedna uncja złota wynosiła dwieście osiemdziesiąt siedem funtów brytyjskich, tutaj na tym wykresie dwieście dziewięćdziesiąt sześć. I dzisiaj to jest tysiąc dziewięćset pięć, prawda? No i zobaczmy, co się dzieje w ostatnich dniach, tygodniach po obniżeniu oprocentowania bazowego. I e, zobaczmy, dzienny, e, dzienny, szanowni Państwo, no i proszę bardzo, e, <laughs> drugiego sierpnia, drugiego sierpnia złoto wzrosło do tysiąca dziewięciuset czterdziestu funtów, czterdziestu sześciu, właściwie czterdziestu siedmiu, czyli tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt funtów, prawie dwa tysiące funtów za jedną uncję. Szanowni Państwo, a piętnaście lat temu to było dwieście siedemdziesiąt czy dwieście dziewięćdziesiąt funtów brytyjskich. Dzisiaj to już jest prawie dwa tysiące funtów brytyjskich. Jeżeli ktoś mi mówi, że to jest dobre, no to naprawdę, ja nie wiem, to jest jego sprawa. Szanowni Państwo, a my w Polsce, w Narodowym Banku Polskim zamiast złota, jak Włosi, Francuzi, jak Niemcy, jak Szwajcarzy, trzymamy funty brytyjskie. Proszę sobie to wyobrazić, że my dzisiaj utrzymujemy Brytyjczyków. My dzisiaj utrzymujemy Brytyjczyków. Szanowni Państwo, gdybyśmy zamiast funtów brytyjskich, dolarów australijskich i kanadyjskich i nowozelandzkich trzymali złoto przez ostatnie dwadzieścia lat, tam dolary amerykańskie by zostawić, powiedzmy, prawda, i tam euro, tak, ale yy, i franka szwajcarskiego, ale yy, gdyby trzymać zamiast tych właśnie walut takich inflacyjnych, jak kanadyjski, australijski i brytyjski, wiecie, ja lubię anglosaską kulturę, Australia piękny kraj, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, Kanada i tak dalej. Wiecie, tak jak ja ciągle tłumaczę, Turcja też fajny kraj, ale bym nie chciał nigdy mieć liry tureckiej w kieszeni. <laughs> <laughs> Po co, nie? No tak samo po co to? I gdybyśmy tylko przez dwadzieścia lat trzymali nasze rezerwy walutowe nie w funcie brytyjskim, nie w dolarze kanadyjskim, australijskim, to dzisiaj mielibyśmy dwieście, trzysta, czterysta, pięćset miliardów złotych, szanowni państwo, <laughs> więcej. Za te pięćset miliardów to my byśmy mogli mieć fajny kraj, a nie taki bida kraj, gdzie no w danym momencie, wiecie, no bo Donald Tusk powiedział, że Polska będzie bogata jak Brytyjczycy za cztery lata, ja to ciągle się śmieję, to chyba Brytyjczycy będą biedni jak Polacy. Gdy się funt zawali do dwa dziewięćdziesiąt. No i przypominam wszystkim moim słuchaczom i niesłuchaczom, żeby też to powiedzieli. Szanowni Państwo, w danym momencie, to prawda, wiek emerytalny w Wielkiej Brytanii to sześćdziesiąt siedem lat już, prawda, zaraz będzie sześćdziesiąt osiem, w Polsce to sześćdziesiąt, a pięćdziesiąt pięć nawet, ale mamy sytuację, w której te minimalne emerytury w danym momencie w Polsce są trzy razy niższe niż te brytyjskie. Oczywiście wielu ludzi dostaje nawet takie same jak brytyjskie, a nawet wyższe niż brytyjskie, ale to jest mniejszość, tak? E, czy w Polsce można dziedziczyć emerytury? W Wielkiej Brytanii generalnie no nie, prawda? No, oczywiście za takim algorytmem, który mamy dzisiaj, to rzeczywiście za dwadzieścia lat polskie emerytury będą wyższe za dwadzieścia lat, no to czy za dwadzieścia pięć lat, prawda? No, czy za trzydzieści, czyli ktoś, kto dzisiaj ma, wiecie, trzydzieści pięć lat, no to yy, będzie dzisiaj trzydziestopięciolatek takimi trajektoriami, takimi formułami matematycznymi, dzisiejszy trzydziestopięciolatek z Polski, yy, chyba wiecie, chyba że coś się zawali w Polsce, czy w Wielkiej Brytanii wystrzeli do góry, lepiej będzie, prawda? Ale w, przy dzisiejszych trajektoriach, przy, yy, chwilowych, prawda, no to rzeczywiście za trzydzieści lat to może my się zrównamy, ale wiecie, yy, albo nawet będziemy lepiej sytuowani, ale trzydzieści lat to ile rzeczy przez trzydzieści lat może się zdarzyć, szanowni państwo, to, to, to jest takie gadanie, no najważniejsze jest to, ile ty masz na koncie, ile masz majątku, ile masz y, nieruchomości, ile masz złota, prawda? Najważniejsze jest to, <laughs> jaka jest twoja firma, jaki masz dochód, a nie jaką ty tam dostaniesz kiedyś emeryturę. Bo ja ciągle przypominam, że szanowni państwo, kiedyś za funta brytyjskiego sto lat temu dawano cztery dolary, dzisiaj daje się dolara, prawda? Więc za trzydzieści lat rzeczywiście funt brytyjski może kosztować jeden złoty. No, taka może być rzeczywistość, szanowni państwo, taka może być rzeczywistość. No zrozummy to, że przez trzydzieści lat tyle rzeczy może się zdarzyć finansowych, ekonomicznych. No ja to ciągle pokazuję, proszę bardzo. W tysiąc dziewięćsetnym roku, szanowni państwo, albo w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku człowiek w Krakowie to był pod zaborem austriacko-węgierskim, prawda? Potem była pierwsza W, no to była pierwsza W, to sytuacja szokująca, prawda? No i sta-, Zaczął żyć w państwie Rzeczpospolitej, potem <laughs> przyszedł akwalerysta, no i był pod Niemcami, było to i potem była Polska Ludowa, więc przez trzydzieści lat zmienił państwowość trzy czy czterokrotnie, prawda, już tam sam tego nie naliczyłem, prawda, e, trzykrotnie czy czterokrotnie, dobra, nie ma znaczenia. I widzicie, i to się wszystko może tak generalnie strasznie różnić, no ale gdyby się tam nie załamywało nic, prawda, nie byłoby takich ceregieli, różnych różnic, które mogą bardzo mocno wpłynąć, no to rzeczywiście dzisiejszy trzydziestopięciolatek z polską emeryturą, z takimi trajektoriami będzie lepiej sytuowany niż Brytyjczyk, prawda, z tą emeryturą jego, ale to się może zmienić sto razy, ale na pewno nie za cztery lata. Oczywiście, gdyby funt brytyjski się zawalił, tak jak się zawalił, do tajskiego bata, do juana chińskiego, do korony czeskiej, do franka szwajcarskiego, no to rzeczywiście bida będzie Wielkiej Brytanii za pięć lat, ale czy to się stanie? No my tego, szanowni państwo, nie wiemy. Wiemy jedno na dzisiejszej podstawie, że jeżeli przez ostatnie pięćdziesiąt lat było jak było, czy przez dwadzieścia lat i przez następne dwadzieścia trzydzieści lat będzie jak było, prawda, jak było przez ostatnich pięćdziesiąt lat, no to funt brytyjski lokalną walutą na pewno będzie, jeżeli w ogóle funt brytyjski będzie walutą, prawda? No, mówmy sobie wprost. Tak więc takim, szanowni państwo, akcentem pokazują, że są możliwości, szanowni państwo, wielkie możliwości dla Polaków, że są możliwości, szanowni państwo, w Bydgoszczy, ale też na Wyspach Kanaryjskich. Jest tego dużo, jest dużo możliwości, tak więc powodzenia życzę wszystkim i zapraszam oczywiście też do subskrybowania tego kanału. Dzięki temu będzie powstawać więcej dobrych, długich, fajnych treści. Dziękuję, cześć.